Cześć! Zastanawiasz się, jak podłączyć wtyczkę? Może masz przewód, do którego przydałoby się podłączyć? Albo stara ci się spaliła, lub po prostu nie podoba ci się jej kolor. Zaraz pokażę ci w prosty sposób, jak podłączyć wtyczkę do przewodu. Zapraszam do oglądania. Cześć! Dzisiaj pokażę Ci, jak zarobić wtyczkę do przedłużacza. Mam tu taki przedłużacz, którego wtyczka nie jest zbyt użytkowa dla mnie, bo nie mogę jej włożyć do gniazdka, dlatego postanowiłem ją wymienić i pokażę Ci, jak to zrobić. Do tego przydają nam się ucinaczki, żeby odciąć starą wtyczkę, śrubokręt, żeby rozkręcić i skręcić nową wtyczkę, nóż do odizolowania przewodów, końcówki tulejkowe, jedynki tak zwane, gdyż żyły w tym przewodzie są o przekroju jeden. A skąd o tym wiem? Głosi to ten napis, który jest na przewodzie, oraz zaciskarka do tulejek. Ok, no to zaczynajmy. Najpierw odetnę starą wtyczkę. Teraz rozkręcę nową wtyczkę. Następnie należy odizolować żyły z przewodu od przedłużacza. Należy je przymierzyć tak, żeby nie odizolować za dużo. Następnie odizolowujemy kolejne żyły. Długość ich powinna odpowiadać tulejkom. Po co w ogóle nam są tulejki? Gdyż przewód, który tutaj jest, to tak zwana linka, czyli przewód, który składa się z mnóstwa małych drucików. Jeżeli nie zastosujemy czegoś, co je wszystkie ze sobą połączy, może to być właśnie taka tulejka albo cyna, to wtedy podczas przykręcania śrubki, śrubka może je rozwarstwić i na przykład część z nich się rozejdzie na boki, a śrubka będzie trzymała tylko kilka z nich. Wtedy przepływ prądu będzie odbywał się przez część włosków, a nie przez całość i przy dużym natężeniu prądu może okazać się to niewystarczające i w tym miejscu zacznie przewód się grzać. A jeżeli przepływ prądu będzie dalej wysoki, o, zacznie się wszystko topić i palić. Dlatego bezpiecznie jest zawsze stosować albo tulejki, albo lutowanie. Ja wybrałem tulejki. Kiedy masz już założone tulejki, wystarczy je zacisnąć. Ja używam do tego zaciskarki. Teraz tulejki mocno się trzymają żył. Następnie trzeba wszystko przykręcić do śrubek. Z racji, że przyjmuje się, że faza w gniazdku jest po lewej stronie, to odpowiednio po tej samej stronie powinniśmy dać przewód brązowy, żeby odpowiadał fazie w gniazdku. Oczywiście jest to założenie, bo jeżeli będziemy mieli gniazdko podwójne, to z jednej strony będzie tak, a z drugiej odwrotnie. Ale skoro jest taką konwencja, to będziemy się jej trzymać. Więc brązowy przewód wkładam do pierwszego zacisku.
Żółto-zielony jest przewodem uziemiającym, dlatego dajemy go tutaj na środku, gdyż tutaj przychodzi uziemienie z gniazdka. I ostatnia żyła to niebieska. Ok, kiedy wszystko jest przykręcone, możemy to złączyć ze sobą. Należy odpowiednio ułożyć przewody, aby żaden nie przypadł na śrubkę, która złączy drugą część obudowy. Kiedy uda Ci się wszystko już połączyć, wystarczy skręcić śrubkę. I gotowe. Jeżeli filmik był Ci przydatny, to daj łapkę w górę i suba. Do zobaczenia w kolejnych filmikach.